Witam Ciebie promieniami jasnej, pięknej róży. Każdy dzień ma jakieś święto, ale święto róży może być każdego dnia. Dzisiaj chcę zakończyć cały cykl sylwestrowo-noworoczny. Co się odbyło? Ogrom wiedzy i doświadczeń. Oczywiście nie mogę tego wszystkiego opowiedzieć. Najważniejsze mi było powiedzieć o kręgach lędźwiowych, co ważnego jeszcze się zadziało. Powędrowaliśmy do takiej świetlistej kopuły, do groty kolorowej, z której biją kolorowe światła z różnych kamieni. Te partie różnych kolorów, które biją i z dołu, i z góry, one mają niesamowity na nas wpływ, uzdrawiający, wyciszający czy oczyszczający. I właśnie doświadczyliśmy tego. Jest coś takiego jak świątynia mądrości, wyższej wiedzy i mądrości. Kiedyś grupę już tam prowadziłam, chyba dwa lata temu. Teraz świątynia mądrości jest ym, nieco inna. Być może jest to jeden obszar. Natomiast y, zaczęłam zgłębiać ją i pierwszy raz tutaj y, w Sylwestra poprowadziłam grupę. Będę ten, tą całą przestrzeń rozpoznawać. Tam jest sala kolorowych, tych kolorowych świateł, są różne obszary. Najczęściej dusza udaje się tam po opuszczeniu całkowicie ciała. Natomiast kto jest czysty, kto potrafi, nie jest, nie ma tych uzależnień i obciążeń, może za życia tam wędrować i pozyskiwać różne informacje. Zdarza się, że tam trafiają jeszcze żyjący. Jednak najczęściej są to przypadkowe wędrówki. Nie wie, gdzie się znalazł. Nie wie, o co pytać, nie wie, gdzie się kierować. Natomiast jest to dla nas niezwykła szansa i ja uważam, że lepiej za życia rozpoznać temat i już być w pełni takim no, naładowanym tymi światłami.
Tam są wszystkie kolory, oprócz czerni i bieli. Ponieważ nasze życie tu na ziemi, ono jest rozszczepione z bieli, więc tak jak <laughs> akurat mi się przypomina, jakaś kobieta miała przekazy od Boga Enki, czy jemu można ufać, niech każdy sobie odpowie sam, brat Jahwe. <clears throat> I powiedział, że erze, która nadchodzi, będzie kolor dominujący biały. No nie bardzo się z tym chcę zgodzić, ponieważ biały jest ładnym kolorem, ale nudnym, martwym, nic się w nim nie dzieje. On w swojej głębi coś ma, ale nic nie daje. Jest to poziom zero, z którego może dopiero coś wyjść. Więc jeśli ja zakoduję sobie biel, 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 będziemy się bielą otaczać, no to, no to nieszczególne będzie nasze życie. Nie będzie zabawne, nie będzie radosne. Także tutaj według mnie jest jakaś pułapka. Tak samo jak teraz modna jest czerń, tak, gdziekolwiek to czarne, czasami białe i szare, tak już się nas tutaj nastraja, a teraz będzie biały. No umysł, <laughs> już radiestezja wie i nie tylko, że umysł to tak widzi albo to, albo to. Tak albo nie, czarne albo białe. To tak w życiu nie jest. Czasami podaję różne ciekawostki, które nie należą do jasnej strony mocy, ale to nie jest to, że ja ym, na to y, walczę z tym, że ja ym, coś oskarżam, czy ym, jeszcze osądzam. Nie używam żadnych przekleństw, nawet jak bardzo mi się coś nie podoba. Nie chcę wchodzić w te wybory. Stan róży to jest stan, wiem, że wszystko jest we mnie, więc wiem, że są obszary ciemne, ale jeśli będę z nimi walczyła, to lekcje życiowe nie, nie zostaną przerobione. Do powtórki. Nieraz yy, nawet z mężem czasami tak yy, dyskutujemy. To, czego byśmy nie chcieli, to akurat nas to spotyka i przychodzi. Więc, więc to, co nie chcemy, lepiej mówić to, co my chcemy. I wtedy mamy ścieżkę czystą. Grota. W grocie można tej kolorowej, z kamieniami różnego typu doświadczać cudownych rzeczy. Można tam zobaczyć, że jest wodospad czysty, krystaliczny, że jest źródełko. I od tego źródełka Od tego źródełka możemy, jeśli ktoś jest już wejdzie albo czuje to prowadzenie, zobaczyć, że ze źródła, do którego wchodzimy, bije coś w formie fontanny. Pokazywałam to na jakimś filmie, właśnie wybija z dołu i opada. I, i ta fontanna życia nazwana została drzewem życia. Choć wiem, że są różne interpretacje drzewa życia. Dla mnie ta najnowsza wersja, która wyszła ze mnie, i to było właśnie na warsztatach wspólnych, ja widzę tę fontannę, która się w źródle pojawia, bo to nie było wykreowane, nic tylko szło spontan. Ja słyszę drzewo życia. I w nowy rok wchodzimy w drzewo życia. Mo- możemy powiedzieć, że mamy drzewo te fizyczne w sobie jak najbardziej, korzenie nogi, pień, tak, głowa, korona tego drzewa. Natomiast możemy też powiedzieć, że mamy drzewa, są nawet filmiki, różne takie wzory drzew w naszych narządach, na przykład drzewa płucne czy w nerkach, ale też jest drzewo hormonalne, gdzie też od dołu nasyca się, żeby wyjść do góry. I e, bardzo dużo ludzi by chciało już widzieć, ale robi błąd, bo zaczyna od szyszynki. Szyszynka jest pięknym gruczołem dokrewnym, bardzo potrzebnym, ale nie zaczynamy budować domu od pierwszego piętra czy od dachu. Najpierw te podstawy, właśnie te lędźwie między innymi poruszamy. Podstawy. Podstawa to też jest właśnie w tym drzewie, drzewie mądrości, którą ja praktykowałam kiedyś, drzewo mądrości i drzewo wiecznego życia i wiecznego zdrowia jako dwa, ale przyszedł moment, i to chyba też było z grupą tutaj, a może wcześniej parę dni, że ja wchodząc w drzewo zobaczyłam, że one są jednym. Na początku dla umysłu możemy pokazać, że coś jest innego, ale jak wejdziemy w całość, połączymy się z tym drzewem mądrości, to my widzimy, że jest w nas też drzewo wiecznego zdrowia i życia. Kiedy uaktywnia się, uaktywnia się fontanna młodości. To jest nasz cel, by geny, te geny nieśmiertelności zostały pobudzone z powrotem do życia. I jakie jest tutaj drzewo mądrości, co nam przekazuje? Bardzo ważne. A ja już to nieraz mówiłam. Kto ojca prosi o zdrowie, To będzie i biedny, i chory. Powierz się ojcu. Też tak kiedyś robiłam, bo, bo zaufałam. Natomiast co drzewo mądrości mówi? Jeśli się z nim scalimy, jeśli pozwolimy, że ten owoc przeniknie nas, wówczas wewnętrzny głos podpowie. Jak długo pamiętasz, że jesteś zrodzony z matki, że od niej się wszystko zaczęło, że ona cię chroni. Jak długo pamiętasz, że jesteś zrodzony z matki, tak długo ona będzie cię chronić i odżywiać, uzdrawiać. To jest bardzo mocne. Temat unikany ciągle. To jest podstawa. Zrodzony z matki, ciało fizyczne z matki, cała fizyczność, materia z matki. Wszystko jest ziemi. Nasze ciała fizyczne mają cały skład ziemi i wszystkie żywioły. Uruchomić fontannę młodości, to jest dopiero. I jeśli właśnie pierwsze uznamy, drzewo mądrości, uznamy i pozwalamy się rozświetlić, uruchamiamy te, to, te drugie w nasz drzewo, chociaż te drugie drzewo, bym powiedziała, to jest właśnie ta fontanna młodości, którą uruchamiamy. I wtedy te wszystkie komórki stają się świetliste w nas. I jest poczucie dopiero wówczas, że ja jestem światłem. Bo jeśli ktoś żyje na poziomie umysłu i mówi, jestem miłością, jestem światłem, jestem pokojem, jestem wolnością, no jasne, bo to jakiś daje moment wyciszenia, harmonii, ale nie na długo. Ja proponuję to wszystko zapisać sobie w każdej komórce i żyć tą fontanną młodości, by ciało było młode i zdrowe, bo ja ciągle się czuję jak trzydziestolatka. Mój wiek biologiczny jest bardzo młody, choć już przecież nie, nie, nie patrzę na datę urodzenia, bo wiem, jeszcze do męża ostatnio mówię, wiesz, to niesprawiedliwe, bo się tak młodo czujemy, a jednak ciało troszeczkę nie, nie idzie w parze. Natomiast jak uruchamiamy fontannę młodości, to ciało zareaguje. Pamiętam w dwa tysiące dziesiątym roku ktoś mi powiedział, Elżbieta, ty możesz, już widział we mnie ten potencjał, możesz cofnąć wiek biologiczny o trzydzieści lat.
A wtedy ja miałam gdzieś o trzydzieści lat. Wtedy miałam sześćdziesiąt lat. No. I ja takie, tak się faktycznie czuję. Młodo, mam dużo sił, radości. I yy, to jest właśnie to ważne yy, na te zakończenie, fontanna młodości. Jesteśmy wszyscy współodpowiedzialni za to, co się dzieje. I zamykanie siebie na sytuację jest dużym błędem. Bo są tacy, co żyją tylko czubkiem własnego nosa. Róbmy tylko swoje. Tak, jak najbardziej, ale w poszerzonym widzeniu. Jedni na innych wpływają. I gdybyśmy dali zalecenie, róbmy tylko to, co nam daje radość. Świat się zmienia i to sto procent. Ale ilu takich znajdziemy? Ilu znajdziemy takich? Dlatego uważam, że tacy ludzie odważni, którzy mają różne projekty tego prawa naturalnego, projekty tak jak tutaj Marek Chodorowski, na, teraz słucham Salon Ludzi Wolnych, no jestem zachwycona jego wiedzą, jego tą pamięcią i skrupulatnością docierania nie tylko czym jest ta bestia, bo mało kto wie, ale jak z tego wyjść, jak zachęcić w prosty sposób, pokojowy sposób ludzi do tego, żeby chcieli zareagować na to i przestać oddawać energię bestii. Takie proste, bo ludzie chcą pomagać, naprawdę chcą pomagać. Dużo dobra jest w ludziach. Natomiast nie wiedzą, jak pomagać, gdzie pomagać, co robić i potrzebują ukierunkowania, bo jeśli tego nie mają, to idą za tłumem. Psychologia tłumu, manipulacji, no przecież to znane jest już, jak Marek mówi, od ilu lat? pięćset, pięćset lat. To, co się zadziało w szesnastym wieku, to teraz się rozgrywa na naszych oczach, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. A zaczęło się ostro. I y, y, mądrzy, jak czasami coś mówię, zadają pytania, a głupi będzie mnie szkalował. I od umysłowo chorych wyzywał, bo też tak było po artykule jednym na Facebooku.
Więc ja się tym nie przejmuję, bo ja widzę, że jestem całością i czuję, że jestem całością. Mam tego ruch społeczny, mam dar społeczny, mam dar analizy i syntezy. Widzę więcej, czuję więcej i to już tak w jednym filmiku powiedziałam. Kto powinien był mówić, a nie mówił, jest współodpowiedzialny tego, co się dzieje. Ja dziękuję za uwagę, dziękuję za paluchy, komentarze. No i cóż, do usłyszenia i do zobaczenia.